Witam Was dzisiaj dyżurka w Simrailu, pierwsza na posterunku odgałęźnym Starzyny. O, jesteśmy. Oj, nie ma dnia. Nie będziemy się ruszać. Dobrze, dokąd cztery jeden dwa zero jeden cztery jedzie. On jedzie do Psar. Dobrze. Okej. To ma być u nas za kilka sekund. Teraz miałem przez... A, oj, nie działa semafor. Czekaj. O. Teraz mamy przestawiony sygnał zastępczy. Pierwszy. Dobrze. Teraz widzowie musimy zgłosić sobie pociąg. E, nie to. Psary. Czwarta dwadzieścia osiem. Jeden. Zgłosiliśmy. Okej. Okay. Jedzie. Dobrze, nasz pociąg przyjechał. Mamy odgałęzienie do Psar i on tam jedzie, bo co to jest? O, on już ma opóźnienie. Ale T D Ej, J będzie za sześć minut. Aha.
Dobrze. O. Dobrze. Potwierdzamy. Teraz tak. Kiedy jedzie coś do koniec pola? Trzy. Widzowie, nic nie jedzie do koniec pola i to serio. Patrzcie. No, Kozłów, Starzyny, Kozłów, Kozłów, Starzyny, a nie, dawno temu jechało. No. A teraz trzydzieści jeden zero zero. I kiedy ono nie ma być? Czwarta trzydzieści cztery. A w sprawie był kiedy? A to coś nie ha... A. Czyli on przejechał. O, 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 o. Patrzymy na kamerę. Oj. Widzowie, nierealne. Przejazd się nie zamknął, patrzcie. Czekajcie. Okej. On już pojechał. Dobrze. Pojechał sobie. Teraz tak. To przestawienie plus i to tak samo. O, i teraz wszystko stamtąd wy... Dobrze. Coś trochę dziwne, że... Dobrze, wyjechał. Teraz tak. Czy on w ogóle wyjechał? Ty, widzowie, ten nie wyjechał nawet. O! Bo on tam stoi cały czas.
O. O, widzowie, on dopiero rusza. <coughs> On się wyłączył, sygnał zastępczy, bo pociąg nawet nie dojeżdżał, a ja już mu włączyłam. Stary. Co to jedzie? cztery, jeden, jeden, cztery. A. Tam. A. O. No, niestety. Dobrze. To tak. Ojej. Oj. Stary, co odjechał? Bo ja już puściłem, jest za późno. Zaobserwujmy drogę. Tam patrzymy, bo jak on tam nie pojedzie, to koniec. Okej. Okej, jedzie. Nie ma. Hm? Nic nie odjechało. A sześć jeden zero zero tam postoi. Jechał od nas? No. Pojechał. Idziemy. Ładna trasa, ale wchodzimy do posterunku. Dobrze, więc tak. Co nam tu będzie teraz? trzydzieści jeden zero zero. No właśnie.
O, bo tu jest zawsze źle ustawione. Bo wiadomo, z koniec pola zawsze... O, a teraz z koniec pola będzie jechać. A więc... Kiedy on będzie u nas? Nie, w sprawie mnie nie obchodzi. Eee, o kuli. Czaki. On będzie za dwadzieścia pięć minut. E, e, o. Aha, czyli on się cofa. Cofa, cofa. Cofa się. Bo psary mu powiedziały pewnie, że nie można przyjąć i co? Dobrze, tamtego... A, bo on... Okej. On jakby był w drodze ze sprawą. On powinien... On jest u mnie. Hmm? Co sprawa wyświetliło? Kozłów. No właśnie, bo... Popatrzcie, ja w tej sprawie zapomniałem. Teraz patrzcie, co mi tutaj świeci się. To oznacza, że tutaj jest to wskazanie dla mnie, że wyjechało coś z Kozłowa prędzej, bo sprawę ja mam, widzowie, na obsłudze. Patrzcie, ja mam zdalne sterowanie. Żebym tu zauważył czerwone. Okej.
Tor zajęty. Ja go teraz nie wciśniemy. Nie wcisnę, bo tor zajęty. Dobrze, może usuniemy. A... O, tam stoi dopiero. Patrzcie, on dopiero, on dopiero mi widzowie pod semafor podjechał. Kiedy psar przyjedzie? O. Dobra, to koniec tego materiału. Cześć. Dobrze, to jeszcze wam pokażę na szybko panel. Proszę, tu jest C trzy cztery. Znaczy tu. No i koniec. I cześć.